Zgłoszenie o pożarze Straż Pożarna odebrała po godzinie 8 rano. Alarm sygnalizował system monitoringu. Budynek jest biurowcem w centrum Leszna. Na miejsce wysłano więc trzy wozy, w tym specjalistyczną drabinę. Dostaliśmy sygnał z monitoringu pożarowego o pożarze w budynku PZU. Na szczęście okazało się, że to był alarm fałszywy, ponieważ były prowadzone prace remontowe, zakurzyło się i czujka. Pożarowa zadziałała, informując nas o jakimś zdarzeniu. Często zdarzają się takie fałszywe alarmy? Tak, często się zdarzają. Podobne zgłoszenia Straż Pożarna odbiera dość regularnie. Systemy monitoringu pożarowego koordynuje prywatna firma, która dostaje sygnały komputerowe. Jedyną możliwością ich praktycznej weryfikacji jest przyjazd strażaków na miejsce. W ostatnich miesiącach kilkakrotnie przeprowadzano już takie akcje w budynkach użyteczności publicznej na terenie miasta i powiatu, między innymi w Szkole Podstawowej numer 4 w Lesznie. Michał Wiśniewski, Panorama Media.pl Well,